Chcę iść na studia, dwa przedmioty w ciągu roku. Mogę? Czy to mi wystarczy, żeby zdać?
To zależy od ECTS-ów.
Co to znaczy?
Pomówmy o tym. Dzisiaj będzie właśnie o ECTS-ach, czyli o punktach na studiach. Dostajecie takie punkty. Każdy przedmiot ma swoje punkty. I to są właśnie tak zwane punkty ECTS.
Tak, one zależą od tego, jak bardzo wymagający jest przedmiot, ile spędziliście czasu na naukę. Znaczy, no wiadomo, nie oni liczą, ile się uczyliście, tylko to bierze się taką średnią, ale żeby mieć taką miarkę, ile trzeba spędzić na tym przedmiocie, a ile na innym.
Tak, więc bierzemy pod uwagę całość, jak trudny jest materiał, ile potrzeba na niego czasu. No i generalnie są wagi. Danych przedmiotów są wagi, każdy przedmiot ma swoją wagę, to można sprawdzić wcześniej. I potem na koniec najczęściej też semestrów sprawdzane są w ankietach właśnie to, czy te ECTS-y są dobrze dobrane. Czy przedmiot dany faktycznie jest tak bardzo obiektywnie dużo, tak ciężki, jak są te punkty ECTS. I do czego one potem są?
No słuchaj, no potrzebne są, jeżeli chcemy zmienić kierunek, to raz. Jeżeli chcemy zmienić kierunek, uczelnię, żeby wiedzieć, ile już zrobiliśmy pracy, ile musimy jeszcze zrobić i ewentualnie jakieś takie dokona się wyrównanie punktów. To raz. Dwa, żeby móc się porównywać z innymi uczelniami, żeby wiadomo było, jeżeli ktoś przyjdzie z uczelni A, a ktoś z uczelni B, to na podstawie punktów ECTS możemy powiedzieć, że wykonali podobną pracę i faktycznie są na równym poziomie. To w sumie główny taki cel punktów ECTS.
Dokładnie, dokładnie. Poza tym są też one wykorzystywane do tego, żeby ocenić, czy jeśli któregoś przedmiotu nie zdacie, to czy mimo tego możecie na przykład podejść pod warunek, tak, czyli warunkowe zaliczenie tego przedmiotu. To właśnie zależy od tego, jak bardzo ważny ten przedmiot jest, a ocenia się tą wagę właśnie wykorzystując te punkty ECTS, które też są stosowane szerzej, nie tylko w polskich uczelniach, prawda?
No w sumie najważniejsze jest to w przypadku zaliczenia przedmiotu, bo jeżeli nie zdacie przedmiotu i będzie poprawka, nie zdacie ponownie, trzeba będzie poprawiać cały rok, czyli wziąć tak zwany warunek, no to często gęsto płaci się i płaci się tyle, ile przedmiot ma punktów ECTS. Na przykład, nie wiem, przedmiot ma 3 punkty, jeden punkt kosztuje 150 zł, no to możecie sobie przeliczyć, ale jest na przykład przedmiot, który trwa cały rok i on ma 12 punktów ECTS, no to też możecie sobie policzyć, że to nie będzie przyjemna sprawa powtarzać i brać warunek.
Tak. Z reguły właśnie te przedmioty, które są bardziej wymagające, które są takim korem właśnie tego, co wy się uczycie, są najbardziej punktowane. Te, które są dodatkiem, co sami możecie gdzieś tam wywnioskować, są czymś ekstra, czymś, co po prostu jest jakimś takim, może nie głównym tym, czym się zajmujecie na studiach, to te przedmioty raczej mają właśnie 1, 2, czasem 3, to już maks moim zdaniem punktów ECTS.
Bo wiecie, na studiach mamy przedmioty obowiązkowe i fakultatywne, czyli takie dodatkowe.
I po co są dodatkowe? Czy musimy brać je wszystkie, czy wystarczy jeden? No to liczy się na podstawie punktów ECTS, bo w danym roku musicie zebrać odpowiednią ilość punktów. Czasem jest tak, że nawet jak nie w danym roku, to w przeciągu całych studiów, więc trzeba to wziąć idąc na studia pod uwagę, zaczynając wybór fakultatywnych przedmiotów, żeby się nie okazało, że nagle na trzecim roku brakuje Wam 12 punktów i musicie 6 przedmiotów nagle zdawać, więc końcówka byłaby mega, mega ciężka. Więc po to są punkty, żeby wiedzieć, wiemy, ile potrzebujemy punktów, żeby zaliczyć studia, więc odpowiednio sobie dobieramy przedmioty fakultatywne, żeby zebrać całą pulę.
Z reguły zwraca się na to już uwagę dużo, dużo wcześniej, więc też bardzo często podzielone są tak te fakultety, żebyście na przykład w każdym roku mogli wziąć po kilka, żeby to ładnie rozłożyć, żebyście właśnie też nie mieli tego problemu, o którym Mateusz wspomniałeś przed chwilą.
Tak. A w przypadku jeszcze punktów, jeżeli ktoś jest ambitny i chce walczyć o stypendium rektora, no to wiadomo, punkty służą też jako wagi do obliczania średniej, więc jak bierzemy sobie średnią z całego semestru, mamy liczbę, znaczy nie liczbę, po prostu mamy ocenę, mnożymy razy punkty ECTS, tu nam powstaje licznik, a w mianowniku sumujemy wszystkie punkty ECTS. No ale to dobrze wiecie, no bo w liceach też są wagi, kartkówki, sprawdziany mają inną wagę, więc no nic trudnego.
Dokładnie tak.
A pytanie, ile trzeba mieć punktów w ciągu całego roku? No to tu mamy różne. W przypadku, nie wiem, studiów pierwszego stopnia potrzebujemy 180 punktów ECTS, w przypadku studiów inżynierskich mamy aż 240. Studia drugiego stopnia, które trwają 2 lata, no to 120 punktów ECTS, a jednolite magisterskie to już mamy 300, więc
Zwracając uwagę oczywiście na to, że to jest przez cały okres studiów, więc macie na to spokojnie czas.
tak. No ja nie wiem, czy tak spokojnie, jak ktoś się, tak jak powiedziałem, jak ktoś się zamota, no to
Trzeba uważać, trzeba uważać, trzeba o tych punktach pamiętać, więc teraz już na pewno będziecie o nich pamiętać i będziecie wiedzieli, o co z nimi chodzi. Nie będę już dla Was żadną tajemnicą.
a jak zapomnicie, możecie sobie odpalić ponownie i kliknąć suba, polu...
I sprawdzić.
<laughs> Nie no, żartuję.